Już po raz drugi udało nam się zrealizować wystawę w otwartej, inkluzywnej formule Open Callu. Pierwszą edycję wygrał Jakub Słomkowski na przełomie 2017 i 2018 roku. Obecnie Jakub jest członkiem Rady Programowej Galerii.
Jury konkursu Open Call 2019 jednogłośnie wybrało pracę i pomysł Blanki Jędry i Marka Kucharskiego pod tytułem Kolor, przed którym stoisz. Była to propozycja o tyle ciekawa, że brała pod uwagę nie tylko zagospodarowanie samej przestrzeni galerii, ale też placu. W naszym rozumieniu w ogóle galeria Art Walk jest czymś integralnym z placem i z jego funkcjonalnością. I ten właśnie koncept zakładał taką silną komunikację między samym artwalkiem a tym, jaką funkcję pełni plac, czyli miejsce spacerów, miejsce spędzania wolnego czasu.
Przygotowania do wystawy trwały dosyć długo, był to bardzo intensywny proces. Najpierw trzeba było zastanowić się, które kolory chcemy użyć, znaleźć do nich historię, skompresować tę historię, stworzyć teksty, stworzyć tłumaczenia. I potem jakby kolejnym etapem było zastanowienie nad tym, w jaki sposób jesteśmy w stanie to przenieść na okna galerii.
Chcieliśmy pokazać ludziom, jak ogromne znaczenie ma światło i kolor w społeczeństwie, w środowisku, w medycynie, czy też jaki ogromny ma potencjał, jeżeli chodzi o zaludnienie na przykład kosmosu, Marsa dokładnie.
Dzięki wystawie poznajemy najbrzydszy kolor świata, poznajemy czerń, która jest prawie, prawie najczerniejszą czernią dostępną ludziom na ziemi. Poznajemy, jak czują się więźniowie w różowych celach, ale też jaki kolor pełnił rolę w ewolucji, jakie są związki pomiędzy zachowaniem człowieka a określonymi kolorami. Czy one nas cieszą, czy smucą, czy dają nam energię, czy wręcz przeciwnie. I wreszcie, czy czerpiemy z tego koloru radość i jaką on nosi też, jaką ma też wagę w ludzkiej komunikacji. Tu szczególnie polecam Państwu okno o naszych barwach narodowych.